Proszę zauważyć, proszę Państwa, że jeżeli chodzi o budowanie na tej połowie, to co robiliśmy, jest to budowanie z, z wysoką obroną drużyny przeciwnej, czyli tu zależy od, od zielonych, jaką decyzję podejmą, podejdą, podejdą wysoko, wysoko, trzeba z tej, z tej piłki wyjść wyżej. Natomiast druga połowa, jeżeli chodzi o pozycję cztery pięć, jest to już budowanie w strefie wysokiej. Czyli wyobrażamy sobie, że nasi, nasza drużyna jest w ataku pozycyjnym dość wysoko, pchnęła drużynę przeciwną. Tu jest czwórki czy piątki, tą akcję dalej, dalej, dalej pchną. Jak również po stracie zabezpieczyć te trzy, trzy brameczki, żeby, żeby bramki nie trafić. Ok? Myślcie o tym, chłopaki, jak, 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 jak prowadzicie grę. Jedziemy chwilę jeszcze tam i zaraz zmieniamy. Jedziemy. Brawo, szukaj podania. Gramy, gramy, gramy.